Od wczoraj obowiązuje nowa lista leków refundowanych. Problem w tym, że aptekarze dostali ją zbyt późno. Efekt: wiele aptek zamkniętych, w niektórych wciąż obowiązują stare ceny, a chorzy nie wiedzą, co i ile kosztuje. O zamieszaniu w aptekach i drogich lekach Monika Sawka.
Aptekarze, żeby nadążyć ze zmianami, musieli uwijać się jak w ukropie. W tej lubelskiej aptece wszystkie zmiany zostały już zatwierdzone.
Zmiana w ogóle cen obowiązuje w programie, taki żeśmy mieli ustalony przez informatyka i udało nam się wprowadzić i nie było to żadnych większych komplikacji.
Nie wszędzie jednak praca została wykonana tak sprawnie. Dziś wiele punktów w całym kraju było zamkniętych, bo nie wszystkie apteki uporały się z zatwierdzeniem nowych cen. Aptekarze tłumaczą, że Ministerstwo Zdrowia listę medykamentów refundowanych opublikowało za późno.
Powinniśmy poważnie być traktowani przez Ministerstwo Zdrowia i przepisy powinny stanowić jednoznacznie. Nie możemy być zaskakiwani takim olbrzymim do wykonania tematem, prawda, i takimi pracami i tak nie wolno robić na miłość boską.
Najbardziej rozczarowani zmianami są chorzy z niestabilną cukrzycą. Mimo obietnic na nową listę leków refundowanych nie zostały wpisane insuliny długodziałające.
Wstrzymanie refundacji analogów po pierwsze odebraliśmy jako okłamanie nas rodziców, nas działaczy, nas społeczników, którzy działają na rzecz rodzin z dzieckiem z cukrzycą.
Małgorzata Galińska-Wąsik na cukrzycę choruje od 20 lat. Miesięcznie do niedawna na leczenie wydawała około 300 zł.
Jeszcze jak studiowałam, to dostawałam stypendium z uczelni, co mogłam sobie przeznaczyć właśnie na insulinę. Teraz jest to już niemożliwe. Od lat jesteśmy już zwodzeni przez ministerstwo, że insulina będzie refundowana. Niestety nic się to nie zmienia.
Wraz z początkiem roku zmieniły się też ceny innych leków nierefundowanych, wydawanych bez recepty i tych, które są sprzedawane w promocji. To z kolei przez wzrost podatku VAT na leki z 7 do 8%.
Problem w aptekach, wydatek wielki, wiadomo, że człowiek się bardziej załamie, że te leki są mniej dostępne i ceny wzrastają, a choroba niestety.
To jest gehenna, jeżeli chodzi o leki, szczególnie dla emerytów.
Jednoprocentowa podwyżka VAT-u, gdzie przy powiedzmy 3 zł to jest 3 grosze dosłownie różnicy, więc w zasadzie nie powinna być odczuwalna. Tymczasem efekt jest taki, że to drożeje.
Ale jest też dobra informacja. Na liście leków refundowanych jest kilkadziesiąt nowych medykamentów, za które zapłacimy mniej. Między innymi lek przeciwreumatyczny, który pełnopłatny kosztował ponad 400 zł. Refundowane będą też leki dla chorych psychicznie i osób cierpiących na raka.